Hej, hej, hej! Witam się z Wami recenzją książki Więzienna terapeutka pani Rebeki Myers. Książkę mam do recenzji od wydawnictwa Znak, a jej premiera była dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Wiecie, mm, w tej książce akurat mogę powiedzieć, że mam szczęście w sumie do takich lekkich pozycji, które czyta się ciekawie, ale mają swoje takie drobne momenty, e, zastojów akcji. Tutaj najczęściej odczuwającym uczuciem było mm, zaniepokojenie. Autorka cokolwiek nie opisuje, to zawsze od tej strony wyczekującej, byśmy non-stop czuli, że coś złego niedługo się wydarzy. W momencie, kiedy wkraczamy na opisy więzienne, to nie kojarzą nam się dobrze. Tak naprawdę jesteśmy zaproszeni do tego okropnego świata, więc na cokolwiek jest tu zwrócona uwaga, to wydaje nam się, że maszerujemy tuż za postaciami. Mamy odczuwać zapach spoconych ciał i niebezpieczeństwa, które może się objawić dosłownie w każdej chwili. I tak szczerze to sądziłam, że coś się jednak tutaj wydarzy. <laughs> Jednak historia została przedstawiona z punktu widzenia opowiadania o przestępstwach, przewinieniach osadzonych i terapii, jaka się na nich tutaj, jaka była na nich przeprowadzona. Autorka oprócz krzywd, do jakich oni się dopuścili, bardzo chciała dowiedzieć się w ogóle, dlaczego to robili. Jakby to była jej taka główna myśl, która nie dawała jej spokoju. Odgrywanie ról przez osadzonych służyło tutaj za takie ważne odkrycie, bowiem krzywdzący no nie zdawał sobie sprawy z tego, co na przykład w danym momencie czuła ofiara, kiedy ją krzywdził. Jakby nie interesowało go jej zdanie, jej tam uczucia, tylko tak naprawdę sama chęć zrobienia tej krzywdy. I tam nie było logiki, tam był tylko impuls, którego się po prostu słuchało. Niektóre symulacje były trochę drastyczne, inne przejawiały się jako takie trudne do pojęcia przez zdrowy rozsądek. Każde zachowanie osadzonego nam opisuje, jakby nie tylko sama chciała pojąć to, co nimi kierowało wtedy, ale i pokazać nam, że mm, tak naprawdę nie we wszystkim, co człowiek robi, jest widziany jakikolwiek sens. Dla osadzonych była to też taka podpowiedź, że tak naprawdę zawsze mają szansę, żeby się nawrócić. Jak wiadomo, nawet kto tak myślał, mógł się kierować też dwoma sugestiami. Po pierwsze, zmiany na lepsze i możliwości szybszego wyjścia, no żeby ponownie to zrobić. Jednak istniała też szansa na zrozumienie samego siebie, ukazania krzywdy, jaką wyrządzili, by to całe zło do nich doszło na tyle, by rozdrapując je, sami byli zdolni wpierw wybaczyć sobie za ten czyn, a później dopiero wyleczyć się z tego, co chcieli robić dalej. Co, co w ogóle zrobili i, i co mieli zamiar robić, bo te myśli to były naprawdę dwojakie.
Także powiem Wam, że książka to taki bardziej smaczek dla wielbicieli zamysłów psychologii, mm, roztrząsania tego, co kto mówi, jakie ma tu swoje zdanie, jaki ma swój punkt widzenia, aniżeli samych tych zbrodni opisanych. Także można by powiedzieć, że jest to thriller umysłowy. O, bardziej opowiadający, aniżeli wydarzający się. Więc jeżeli ta książka Wam się podoba, no to po prostu, ale się fajnie zbiła z moimi spodniami. <laughs> Ja ją Wam polecam. Do usłyszenia. Pa, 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 pa.